Trwa Tydzień Bibliotek w Skarżysku. W związku z tym Biblioteka Publiczna przygotowała szereg imprez, wydarzeń, wystaw i konkursów. W poniedziałek odbyło się spotkanie autorskie z Magdaleną Kubasiewicz, mieszkanką Skarżyska, autorką opowiadań Ślepa uliczka, Dotknąć nieba, Echa zza lustra oraz powieści Spalić wiedźmę. Zgromadzeni na spotkaniu goście, m.in. członkowie dyskusyjnego klubu książki i uczniowie gimnazjum nr 2 mogli zadawać pytania autorce. Istniała też możliwość zakupienia egzemplarza książki. Gości zgromadzonych na spotkaniu powitała dyrektor Biblioteki Publicznej Iwona Kowalewska.
Pani Magdalena skończyła gimnazjum numer 2 imienia Powstańców Warszawy w Skarżysku, a także skończyła pierwsze liceum ogólnokształcące imienia Juliusza Słowackiego. Także bardzo się cieszymy, że dzisiaj gościmy, zawsze gościliśmy skądś pisarzy, a dzisiaj gościmy tutaj naszą rodaczkę, że tak powiem. Proszę Państwa, pani Magdalena skończyła socjologię na Uniwersytecie Jagiellońskim, teraz studiuje dziennikarstwo aktualnie. Właściwie, jak się dowiadujemy z jej życiorysu, zaczęła pisać bardzo wcześnie, bo już w szkole podstawowej. Jest autorką opowiadań, zdobyła kilka nagród w konkursach literackich oraz napisała jedną powieść, która jest debiutem pani Magdy, Spalić wiedźmę. I dzisiaj o tej książce będziemy sobie rozmawiać.
Tydzień Bibliotek to ogólnopolska doroczna akcja, inicjatorem której jest Stowarzyszenie Bibliotekarzy Polskich. 18. edycja programu, która rozpoczęła się 8 maja i potrwa do 15 maja, zorganizowana jest pod hasłem Biblioteka inspiruje. Tegoroczne motto wydarzenia daje możliwość zaprezentowania tych cech, które sprawiają, że biblioteka ze swoją ofertą w nauce, kulturze i edukacji jest nie tylko instytucją nieodzowną, ale także atrakcyjną. Mówiąc krótko, inspiruje do tworzenia ciekawych pomysłów. Podczas Tygodnia Bibliotek różne wydarzenia odbywać będą się zarówno w filii numer 1 przy ulicy Towarowej, jak i w filii numer 2 przy ulicy Sezamkowej. Szczegóły dotyczące wszystkich imprez i wydarzeń znajdziecie Państwo na stronie internetowej biblioteki www.biblioteka24.eu.